Śmietnikowy z tej strony Was wita i czas na odzysk. Musimy nadrobić troszeczkę z tym odzyskiem, z rozkręcaniem, bo są zaległości, więc trzeba to zmienić normalnie. Sprzęty przychodziły, jest trochę tych sprzętów. Ja już mam swój sprzęt do rozkręcania gotowy. Patrzcie! Już coraz lepiej mi idzie normalnie z tym operowaniem tymi narzędziami do rozkręcania. Tu mamy taki sprzęcik. I co? Ładna pogoda. A jaka pogoda jest u Was? Skoro jest ładna pogoda, to musimy zrobić ładne rozkręcanko jakieś dzisiaj. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wy też coś znaleźliście do rozkręcenia. Są budziki, są zegarki, są różne naprawdę sprzęty w domu, które jak ktoś lubi rozkręcanie, lubi odstresować się, to jak najbardziej może w taki sposób. No i co? Dla nowych widzów lecimy z grubszym odzyskiem metali szlachetnych złota, z większym 30 dni, dzień 12. Żyjemy jeszcze. <laughs> Mam nadzieję, że wy jeszcze też nie macie poobcinanych rąk, nic sobie nie zrobiliście, nie skaleczyliście się. No i co? Mamy tutaj, zaraz zobaczycie, jakie rzeczy są. Będą dzisiaj na stole operacyjnym, że tak powiem. A tutaj też są takie te laptopy, wszystkie tablety, czy tablety, telefony, które już wam pokazuję. Czekajcie, tylko trochę zrzucę trochę tego narzędzi. Trzeba sprawdzić na sam koniec. No i co? Zaczniemy teraz. Pokażę wam, co normalnie mamy, więc jesteście gotowi na odzysk? Kto jest gotowy na odzysk? Za dzień 12, jeszcze 18, znaczy jutro poniedziałek, zawieziemy te pierwsze 80 albo 100 kilo, żeby już nie czekać, żeby nie trzymać nas w niepewności, żeby ten eksperyment już jakoś funkcjonował faktycznie. I co? Mam nadzieję, że dobre sprzęty są załatwiane, tego jest nieskończoność. Laptopy, tablety, routery, magnetowidy, we wszystkim jest złoto i wy jesteście poszukiwaczami, którzy to znajdą. Dlatego bierzemy pierwsze sprzęty na tapetę. Jak wszyscy są już gotowi, to możemy zaparzać kawczany. Ja właśnie wypiłem kawczana po 3-dniowej przerwie. Normalnie, bo 3 dni temu takiego kawczana wypiłem, że myślałem, że mi serce wypadnie.
I normalnie się poczułem bardzo źle, ale mniejsza z tym, żyję, tak mówię, wszyscy żyjemy, dalej jesteśmy w tym odzysku metali szlachetnych. Na tapecie takie rzeczy, patrzcie, cała linia normalnie leci, cała linia, tu kable, to trzeba wszystko porozdzielać, też będzie do porozdzielania, to kabla, zasilaczy, wchodzi trochę. No, także ja widziałem, wiecie, te filmiki takie na początku, co siedzą, prawda, w tych państwach trzeciego świata, na górze takich tych telefonów, tych płytek, prawda, i wiecie, i stukają normalnie, podgrzewają tym palnikiem, stukają te płytki, o, i same te na przykład wypadają, także to jest najważniejsze, więc ja tak mówię, musimy przebić te państwa trzeciego świata, polski odzysk, no i co, no i mamy telefony, mamy do odzysku jakieś takie płyty. Polski odzysk 2025, laptopy, to wszystko tutaj uszkodzone, będzie laptop, będzie coś z tego z ostatniego odcinku. Pamiętacie te płytki? To też je rozbierzemy, jakieś takie złocone. Słuchajcie, joypady rozbierzemy. Zobaczycie wszystko. Zaraz ja to będę wszystko brał i zaraz to wszystko obejrzymy, ile to nam się uda zrobić. Pierwsze rzeczy wezmę. Więc tak, ja proponuję, co na początek by było dobre. To, bo proste, tablecior. Patrzcie, ile tego tutaj może być. O, tak będzie lepiej. Tak będzie lepiej. Zobaczcie, ile tego tutaj może być w tym tablecie. Wszystko, znaczy w tym laptopie, co ja mówię. Już tak, pamiętacie, dla nowych widzów, znalezisko śmietnikowe z poprzednich odcinków. Także dzisiaj się tym zajmiemy. Gdzie co będzie miało. Złoto, metale szlachetne. Tutaj satelitę, Izerex, takie coś. Pierwsza. Co tu jeszcze może być? Monitor robimy? Taki? Monitor może zrobimy. Fujitsu. A? Zobaczcie, coś takiego. Taki monitorek. Fujitsu. I... O Jezu, dobra. Mniejsza z tym. Czasami może mogą być kontuzje, może coś spaść nawet na nogę, ale to jest wliczone w straty. Ale przynajmniej się otworzył, ty, patrzcie. Przynajmniej się otworzył. Już mamy pierwsze rozebranie, także widzicie, czasami sobie tak myślałem, tak powiem wam, nie żeby jakieś cyrki robić czy coś, ale autentycznie, jak to jest rozkręcane, to rozkręcam to przez wiele godzin, od rana do późnych godzin nocnych. I tak sobie pomyślałem, tak rzeczywiście, nie to, że cyrki czy coś, ale naprawdę może by niż te parę godzin, 6, to szybciej przyjść, Żebyśmy zrobili, co wy na to? No i widzicie, i szybko by to może poszło, bo to tylko o to chodzi, że właśnie tak mówiłem, takie małe osiągi są, bo coraz bardziej się bawimy w rozkręcanie. A może to po prostu trzeba ciach, prach i następne, nie? Dlatego dobra, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Co mamy na tapecie? Co bierzemy jeszcze? Co jeszcze byśmy wzięli? Co tam mówiliście, żebyśmy zobaczyli? Klawiatura? A możemy taką klawiaturę zobaczyć. Zobaczymy sobie taką klawiaturkę jakąś. Co w niej jest w środku. Omega. Co sobie jeszcze zobaczymy? Telefon może. Są dwa telefony. Który wybieracie dzisiaj, żebyśmy rozkręcili? Jak chcecie? Który telefonik rozkręcamy? Każdy rozkręcić, każdy złotu dopomoże, każdy tu rozkręcić może. Fajny telefon, popatrzcie. Bieli, bieli, z ręki do ręki. Może ten, nie? Ten, zobaczymy, ten starszy model. Także telefon, pilocik zrobimy sobie, bo tu może być fajna płytka taka w tym pilociku pozłacana. Także pilocik. Trzeba uważać teraz, bo widzieliście, co tu się stało ostatnio. Także telefon. Ty, może drona rozkręcimy, dawajcie, ej. Chcecie drona rozkręcić? Drona rozkręcimy. Mamy drona nawet dzisiaj. Także wszystko się rozkręca, ciekawe sprzęty. Zobaczymy, co taki dron może mieć w sobie. Prawda? Ciekawe, no nie? Coś tam ma, jakaś płytka jest, prawda? Tego zobaczymy. Drona dzisiaj w odcinku. Co jeszcze patrzymy dzisiaj w odcinku? Tego laptopa, nie? Lecimy z tą płytą, to trzeba wykręcić, bo za dużo miejsca zajmuje. Widzicie? Można się poczuć o to nogi. Jest jakaś płytka. A nie wiem, co to jest za część. Chyba do jakiegoś telewizora była, albo monitora, no nie, jakaś część taka. To dokręcimy to. Co, tableta robimy dzisiaj? Czy też te wszystkie części trzeba też zweryfikować. Te drobne jakieś płytki takie. Co tutaj mamy jakieś takie, o, to trzeba rozkręcić tą matrycę od laptopa. Tu chyba nic już nie będzie, ale zobaczymy. Tu jakieś płytki jeszcze mam, wiecie? Tego, takiej maści. Coś takiego. Także też to dojdzie do urobku. I co jeszcze? Coś jeszcze? Telefon może, o. Telefon dawajcie. Jeszcze jest telefon do rozkręcenia. Taki Zams. O, telefon Zamzi. Zobaczymy, co ma w środku Zamzi. Zaglądamy, zaglądamy w te rzeczy. Co one mają w środku, co one mają w środku. Zobaczymy. Ja też jestem ciekaw. Nigdy nie oglądałem normalnie, co mają w środku. W końcu jest okazja. No i mi się wydaje, że na razie zrobimy to wszystko. Jeszcze tego Game Boya, no nie? Dokończymy. Bo ten Game Boy ma taką pozłacaną płytkę całą. Pozłacane kółka. Pamiętacie tego Game Boya?
Znaczy Game Boya, gierkę Tetrisa. I tu trzeba jeszcze dokręcić tą resztę. Bo tak mówię, to siłowo było, no nie, wtedy. No i zobaczymy, bo tu akurat śrubek nie ma. Czasami są takie, że nie ma śrubek. Mamy takie rzeczy. Zapraszam na rozkręcanie. Jeszcze pójdzie taśma do następnego odcinka. A tutaj takie rzeczy na tapecie będą. Monitory. Chyba dobrze, no nie? O, tu się rozkręcił. To czy nie za mało, jak myślicie? Chyba za mało. Coś mi się wydaje. Coś bym jeszcze wziął, ale co? Co jeszcze weźmiemy? Może ten. Magnetowid, no nie? Dużo miejsca zajmuje. Czy myszki? Myszki nie, myszki w następnym odcinku. Magnetowid jeszcze rozkręcimy tak. Patrzcie, a to jest ta podstawa do tej. O, to wiem. Aha. Titanis. Bo tutaj tego chyba nie chciałem rozkręcać. Powiem wam. Takie coś jeszcze wpadło. Pamiętacie? To CB radio całe, antena. Tu są sprzęty, które nie będziemy rozkręcali. Tutaj zobaczcie, pozłacana może być taka, czy nie wiem, to cały ten element. A tutaj pewne rzeczy w ogóle nie rozkręcamy. To nie to, że wszystko rozkręcam. Patrzcie, taka partia w ostatnich odcinkach znalezionych tych tabletów, telefonów, nawet tego, to nawet to sprawdzi jakiś ten, no nie? To sprawdzi telefonia komórkowa. Telefony, tablety, tego nie robimy, nie będziemy tego robić, dopóki nie będzie potwierdzone, bo to może się uda jeszcze naprawić, także nie dewastujemy tych sprzętów jeszcze dobrych. Tu te tablety, jeszcze wszystko do sprawdzenia, czeka, bo wybierzemy się w poniedziałek, sprawdzimy te rzeczy, tablety, jakieś Samsungi, prawda, nie wiem, to prawda, to nawet gdyby jeszcze to kruszyć, tego, to po prostu tego jest multum. O, tablety. Także wszystko śmietnikowe znaleziska, polskie śmietniki, 2025, polski odzysk będzie. Tryliardy tabletów, telefonów, takie rzeczy, o widzicie tutaj z takiej kamery. Tu już opór dał ten monitor, klawiatura. Takie coś trzeba wykręcić dzisiaj, to trzeba zrobić. To tutaj będzie przynajmniej fajnie, łatwo. Taki układ. No i dobra, dron. Lecimy z tymi rzeczami, rozkręcamy. Wy też tam coś uszykujcie sobie, prawda, i razem porozkręcamy. O, patrzcie, jakie te kropki całe pozłocone. Kulki pozłocone tutaj. No dobra, lecimy. Także widzimy, zobaczymy się, jak coś pokręcimy. Mam nadzieję, że to szybciej pójdzie dzisiaj. No i co? Polski odzysk. Lecimy z tym. 2025. No i ogarnięte, rozkręcone wszystko. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zaczniemy od drona. Dron dał taką płytkę.
Kojarzycie coś elektronicy? To już wiecie, co drony posiadają. Tyle metalu szlachetnego. Palce były od skąd? Z klawiatury. Palec z klawiatury pozłacane. To już widać, tak? No nie wiem, w sumie nie wiem. Ale coś może sreberka się odzyska, czy coś. W sumie nie wiem, nie chcę mówić, ale zobaczymy. To był, co to było? Co to było? Mów mi. Co my tu mieliśmy wtedy? Nie router, ty. Nie telefon? Co to było? A, taka duża płyta z tym jedną częścią. Także to chyba było od monitora czy telewizora. No, dobra, także tu będziemy rzucali urobek z dzisiaj. I zobaczymy, ile tego z dzisiaj, z tego akurat skrapu, z tego rozkręcania, a zobaczymy jak dalej, bo powiem wam, że szybko to poszło dzisiaj. Jest jeszcze jasno, więc można by zrobić było więcej, jeszcze tą resztę rzeczy. To był telefon. Telefon fajnie zaskoczył. Jedna taka płyta, nie wiem, co tu będzie ukryte. Jak myślicie, co to ma znaczyć? Telefon. Telefon dał płytę. Taką. To fajne. Tutaj są takie, o. To może być coś dobrego. Starszy telefon. DBC 855. I taką. To fajna część. Widzę, że chyba są te palladowe tutaj. W telefonach jest dużo tego. Starych. I dobra, mamy telefony, plastik do plastiku, monitor Fujitsu. Takie części posiadał. Listwa. Ale widziałem tak w internecie, to z tych listw mało im wychodziło w sumie. Cały karton tam mieli 6 kilo tego, 4 kilo i niewiele wyszło. W sumie w monitora nie musi być jakoś dużo. Tu takie coś. Ten monitor miał i takie coś. Może coś być ukryte w tych skrzyneczkach, prawda? To nie jest powiedziane, to nie są plastikowe skrzynki. Może coś być ukryte. O, takie coś. I następna część. Plastik do plastiku. Następne tutaj te tasiemki to chyba też są LEDy. Patrzcie, co jakieś złocenia są, jak myślicie? Więc LEDy jak najbardziej ze złoceniami weźmiemy. Możliwe, że to są złocenia, bo w necie, w internecie coś tam wyskakiwało, że w LEDach jest złoto. No, taki kawałek Złotonośnej kuli. Może. <laughs> Zobaczymy. Jak wszystko ekspert sprawdzi. Ten pilot to jakaś część po prostu tutaj gdzieś się przywieruszyła, nie wiem skąd. <clears throat> Tu ten pilot. Taka fajna płyta. Ekstra. Odzyskiwanie złota 2025. Złoto z polskich śmietników. Tutaj laptop. To fajna płyta od laptopa. Pisało, że Intel, ale nie widzę nigdzie napisu Intel, procesor. I z drugiej strony tak. Folika jeszcze. To mi się zdejmie. Można dać to do... Też można zdjąć ten plastik jakiś. Do urobku. Takie częściwa. Razem to tworzy taki zestaw. I tu listwa z laptopa. Palce. Pozłacane góry. I tu takie elementy jakieś. O, to fajne. Złota karta pozłacana. Mega. Kiloni złota wyrzucam do hasioki. I takie elementy jakieś, patrzcie, fajne, ciekawe. Palce. To nie RAM? RAM. Pisze RAM? Nie wiem, nie. Ale może być z tego coś fajnego. Naklejka niepotrzebna nam w sumie. I dorzucamy. Nie wiem, czy to nie jest pozłacane, te dwa. Dobra, dalej. Fajne te elementy. Taki elemencik. Tu widać złocenia już. Wyraźniej. Taki elemencik. Też złotko tutaj gdzieś z rogu. <clears throat> No i co? Plastik do plastiku. Klawiaturę sprawdziłem dobrze. Trzeba sprawdzić tą klawiaturę. Czy nie ma tego? Ale nie, to przy kablu. To są na kabel klawiatury. Tutaj ten laptop, takie części dał. O, taka część. Palce. To z ostatnich tego wypadu, to otwarte było, ten zbiór. Kurczę, powiem wam, że kiedyś bym to zlekceważył całkowicie. Rozkręcone takie rzeczy. Po co takie coś, a nie... A że to złoto ma właśnie dookoła złocone złocenia. Dla nowych widzów próbujemy zrobić odzysk złota w 30 dni większy taki. Staramy się bardziej. O, tu fajne takie kropki złocone. Aż wypukłe tu są. Fajna ta część.
Co to może być? To nie jest procesor? Nie. Ciekawe to jest. Tu wszystko normalnie wypukłe takie złocenie. I tutaj też. No to za część. Taka część. Trzeba dokładnie zaglądać za kamarki, bo to nawet w zakamarkach się kryje. Pozłacane palce. Kolejne palce. <clears throat> Tutaj klawiaturę próbowałem rozszarpać, ale tam nic nie było, nawet schrobałem. Ale to chodzi o komputerowe klawiatury bardziej. Tutaj jakaś jeszcze część. Wszystko tutaj było zrobione? Tak, tu wszystko. Kuba rozpruwacz był u tego pacjenta. Ten jeszcze dycha pacjent, patrzcie, on normalnie jeszcze dycha. On jest na stole operacyjnym. Zobaczcie, on jeszcze dycha. I powiem wam, że powinien mieć jeszcze głowę, tu wszystko, ale on nic nie ma. Nawet nie ma drugiego. Zostało mu praktycznie tylko ucho samo. No i co my z nim zrobimy? No trzeba oszczędzić cierpień chyba, no nie? Także ostatni dech tego pacjenta. O, tutaj taka listewka jakaś wyskoczyła fajna. Nawet mini, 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 prawda? Palec. Dobra, i pacjentowi odłączymy go. Niestety. Odłączy się? Śrubki trzeba mu odkręcić. Dobra, rozkręcimy mu śrubki i zaraz go jeszcze odłączymy. A tu takie jeszcze... Telefon to było wyzwanie. Z telefonu, powiem wam, się namęczyłem, bo... A to... Myślicie, to nie jest pozłocone? Ta bateria? To od słuchawki to? No ciekawa sprawa, zobaczymy zaraz. Przebija taki dziwny kolor. Jak myślicie, to jest złocone czy nie od tych słuchawek? Telefon. Cały tu pozłacany. Tu też ten plastiki zostawiłem, nie wiedziałem, co z nim zrobić, bo tu pełno tych złoceń w środku jest, nawet pod tą czarną taśmą mogą być złocenia. Pełno elementów jakichś, drobnicy pozłacanej. Musiałem to, niestety nie mogłem się dostać za łatwo. Jakoś źle to po prostu zacząłem i tak jest. Jak źle zaczęcie, mogłem od strony wyświetlacza wejść, a poszedłem od frontu, że tak powiem. No i dobra, no. Ale jesteśmy, to nic się nie stało. Więc które urządzenie, jak myślicie, na koniec odcinka ma najwięcej złota miało? Jak myślicie? I najwięcej metali szlachetnych. To dorzucimy. Nasz urobek.
Jak to wszystko wyglądać będzie, jak myślicie? Jeszcze dzisiaj zrobimy drugie tyle może, żeby tam było. Fajny złotonośny urobek, nie? Zrobiliśmy, jak myślicie? Fajny. Mi się podoba. Lecimy dalej. Z następnymi urobkami. Urobek za urobkiem. Kopalnia złota. Polskie śmietniki 2025. Majówkowa zajawka nasza. Taka dodatkowa. No i ten pacjent jeszcze. No a tu fajnie. Taki urobek z dzisiejszego odcinka. Dzięki, że razem to mogliśmy zrobić. Wrzucamy to już na karton nasz wspólny tutaj, który jest od 3 odcinków. Już trochę jest w tym kartonie. I zbieramy do tego kartonu te wszystkie nowości. Tu też procesory, różne telewizory. A tutaj ile będzie, jak myślicie? Ja to podciągnę. Tak. Nie, źle to wziąłem i zacząłem. Dlatego nie da rady tego sprawdzić. No, jakieś może z 2 kilo. Ale zawsze, o, widzicie, ląduje następny odzysk, następne obieranie. 2025. Co oni wyrzucają ze złotonośne części na te hasioki? Złote karty, złote płyty. Wszędzie może być złoto. Gorączka złota 2025. Polskie śmietniki. No i dobra. Wszystko? Wszystko. Lecimy dalej. Lecimy na następne poszukiwania. Wszystko wchodzi na bieżąco, bo kiedyś tego na śmietnikach nie brałem ze śmietników, a teraz będziemy to brać. No i co? I lecimy dalej. Z następnym... A, jeszcze Game Boy. Nie powiedziałem, słuchajcie, moment. Tu jeszcze Game Boy jest. Palce? Nie. Dobra. Z Game Boya wyszło to. Znaczy z tego Tetrisa. Tu nic chyba, nie? Nie wiem, w tym. Nie wiem, chyba nie. A z Tetrisa wyszło to. Fajne nawet, powiem wam. Też urobku, też będzie coś się złociło tam. Jakieś palce widać tutaj złocone. Dobra. Lecimy dalej. Styki też trochę z kabli porobiłem. Także cały czas coś się robi. Znaczy te USB-ki. W tych USB-kach też jest złocenia. Wyraźnie to można zobaczyć.
Tutaj widzicie? Ile złota tam jest? Pozłacane. No i dobra. Lecimy dalej. Dzięki za wspólne rozkręcanie. A teraz sprzątanie. Trochę nudniejsza strona tego wszystkiego, ale dobra. Trzeba to trzeba, bo trzeba zacząć nowe rozkręcanie od porządku. To lecimy. Coraz bliżej końca porządków. Tu rozkręciłem temu pacjentowi, ale uczcimy to minutą, uczcimy to 2 sekundami ciszy. Trzeba będzie odłączyć tego pacjenta. Pacjent odłączony.